Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części z Warface'a. Zagramy sobie dzisiaj rankingówkę. Wcześniej grałem ten meczek drużynowy, tak, drużynowy, który też nagrałem. Był bardzo fajny, może do połowy był nudny, ale później była masakra, co się działo. Strasznie szybki mecz, ale warto oglądać, jak ktoś nie oglądał. A teraz czekamy sobie spokojnie na mecz rankingowy. Ale myślę, że nie każę wam czekać do końca. Nie każę wam czekać do końca, ale jak ktoś nie widział, to proszę was bardzo powiedzieć mi, czy jak się klikło prawym u myszki, o, i nie trzymało, tylko puściło, to zbliżenie zostawało, czy on po prostu trzeba było trzymać na trzymanie myszki prawym było zbliżenie, a jak się puściło, to wracało. Bo teraz jest jak kliknę, tak jak w CS-ie chyba, że kliknę sobie o i nie muszę trzymać guzika i mam zbliżenie. Z jednej strony fajne, ale kurde, ja byłem bardziej przyzwyczajony, że sobie trzymam ten prawy u myszki i puszczam. Jakoś taką miałem większą kontrolę, a tak to teraz to muszę... Tak to teraz to muszę się ten... O, już znalazło. Teraz muszę się, wiecie, myśleć o tym, że muszę kliknąć dwa razy. Bo tak mi się coś pamięta, że chyba trzeba było trzymać prawy, a nie tylko kliknąć. Ale możecie mi poprawić, jak ten, przynajmniej będę wiedział, że mnie oglądacie. <laughs> Dobra, to przeczekajmy sobie tu już. Jak już tak szybko się robi, to już przeczekajmy może. Może tyle. W ogóle sorry jeszcze raz, że tak mało nagrywam ostatnio, ale bardzo mało czasu mam niestety. Ale jakoś to nadrobię. Nadrobię to jakimiś fajnymi gierkami. Poluję teraz na Outlasta dwójkę, bo widziałem, że jest w przedsprzedaży już jakiś czas, ale troszkę dużo kosztuje. I nie wiem, czy mi się uda tak sobie kupić po prostu, bo ja mam też inne wydatki, bo nie jestem sam w swojej rodzince małej, więc muszę o tym pamiętać. No ale zobaczymy, ale na pewno będzie Outlast dwójka na kanale. Aha, okej, to wracajmy do gry, mam podłożyć bombkę, to znaczy nie ja. Dobra. Punkty za podnoszenie. No i nauczony jest... Nie, na pewno było trzymając guzik, bo jestem nauczony, że trzymam. Że trzymam ten guzik i cały czas tak robię.
Spierdalam. Jezus, zabiło mnie. Nie zdążyłem uciec. Niedobrze, nie zabiłem go. Kurde, szkoda. Dajcie to. Chciałem go zabić i no ja bym może lepszą celność miał, to bym go zabił. Dajmy tutaj tą z bombką. Pasowałoby to wygrać, bo ostatnio co nagrywałem odcinek chyba przegraliśmy, tak. No i od tego czasu nie grałem w ogóle w rankingówki, bo nie miałem czasu. Ale teraz sobie tak rozgrzałem się na deathmatchiku drużynowym, który był naprawdę rozpiernicz. Polecam od połowy, polecam od tak przed połową oglądać, jak ktoś nie oglądał. No chyba tam widzę ziomka. Ha! To było piękne po prostu. Gościu się nie spodziewał. Dobra. W ogóle jak sytuacja? Aha, ich jest bardzo dużo. 2 na 3, no już jest coraz lepiej. Kurde, czas się kończy. Lipa. Kurde.
Wróg obronił miejsce podłożenia bomb. Runda przegrana.
Jednego brakło zabić.
Podłóż bombę.
Okej. Teraz musi się udać.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Na jedynkę mówicie, tak?
Bomba upuszczona.
Nie mój, ale... Oj, tam jest ostrzej w tym miejscu. No wystaw się.
Bomba przechwycona.
Mam bombkę.
Bomba.
A! Co żem zrobił? Ale jeszcze ile jest? 1 na 2, kurde.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
Ściągnął, sprzątnął nas. O Boże, chciałem go zabić, no dlatego zrobiłem ślizg, bo chciałem go zabić.
Przeciwnikom bomba w wyznaczonym punkcie. Początek rundy. Bomba przechwycona.
<laughs> Fajnie to wygląda. Tak chcesz? Dobra, chodź. <laughs> Ej, nikogo jeszcze nie zabiłem, ale jazda, w ogóle przegrywamy.
Dobra, ja schodzę. Jezu! A ja go tam widziałem, czy nie? Aha, nie widziałem go. Ja popatrzyłem na schody. Ale dobra, przynajmniej wiecie, gdzie on jest. Ej, ale lipa. Po co ja wchodziłem? Mogłem wejść minutę później. <laughs> A ile jest? Jezus, ale oni mocni są. Zgrani chłopaki. W ogóle jakby ktoś chciał zagrać ze mną w tym meczu rankingowym, dajcie znać. Może jak wejdziemy sobie w dwójkę albo w trójkę, jeszcze gdzieś się zgadamy na Skype'ie czy TS-ie, to myślę...
Bomba upuszczona.
Dawaj go. Dobrze. O kurde.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
No nie było szans. 3-0! Kuźwa, 3-0.
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie. Początek rundy.
Na dwójkę.
Bomba przechwycona.
Nie biegnę. Myślałem, że gdzieś chciał tam wyjść. Okej. O kurde. Nic nie widzę. A tam był.
Bomba upuszczona.
Kurwa! Myślałem, bo taka podobna do tego. Myślałem, że to ten sam gościu. Że to od nas. Ale 2-2. Weź to wygrajcie, proszę was. Zmylił mnie kolor. Zobaczymy, co wymodzi. O! 35 sekund masz jeszcze.
Nasza drużyna została wyeliminowana.
O, kurde.
Przegraliśmy rundę.
4-0. Znaczy 0-4 w sumie.
Podłóż bombę.
Nie ma szans.
Początek rundy.
Ja to w ogóle jestem ciota.
Dobra. Idziecie tu, to ja spróbuję przedostać się tędy. Okej. Ostatni nabój. Nie zabiłem go, szkoda. Bo miałbym chociaż jednego zabitego. Myślałem, że to granat leci.
Bomba podłożona.
Pilnować tylko teraz. Oni się tam strzelają. A tylko jeden został. Mamy szansę zdobyć punkcika. Tam cały czas strzały padają.
Runda wygrana.
O, zabiłem go! <laughs> Ale fart, na koniec go zabiłem. <laughs> O, zamiana.
Początek rundy.
Biegnę za nim. Na dwójkę. Zakończyłem tamtą rundę przynajmniej. To już coś. Nie ma. Chyba nie ma nikogo. Dobra, już wiesz, że tu jestem.
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Zabiłem go! <laughs> O kurde.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Jakim cudem go zabiłem?
Początek rundy.
Zbierałem się z ostatniego miejsca. Już nie jestem najgorszy. Dostałem 20 punktów.
O kurde. <laughs> Masakra. Dobra, sprzątłeś go? Tam leciał ktoś.
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
A, zabiłem go! <laughs> Haha! Dostał.
Wygraliśmy rundę.
Już
Broń miejsc podłożenia bomb.
wszystkich, których zabiłem, to było na zakończenie rundy.
Początek rundy.
Czyli zakończyłem po prostu rundę. Punkciki. 20 punkcików do przodu. Mówisz, że idziesz tutaj. Tam. Dobra, oberwał. Zabił go? Chyba tak. Mi ktoś z dupy tu nie zaszedł. Tu chyba czysto. Tu się tłuką.
Runda wygrana.
O!
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
<laughs> Szkoda, że jestem ostatni. Ale jest 4-4.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Normalnie spójrzcie, co się dzieje.
Początek rundy.
Jest wielka szansa. Haha, będę pierwszy. <laughs> Ej, co jest grane? Co? <laughs> Jak to się stało, że wyszliśmy w trójkę? Jest to w ogóle możliwe? Jest to możliwe, żeby wejść w trójkę? <laughs> Wszyscy poszli chyba w drugą stronę. Cholera, dopadniesz mnie? Wiedziałem. Kurde, już na sam koniec mnie zestrzelił. Już prawie byłem za ścianą. Odwróciłem się niepotrzebnie. Adrenalina się włączyła, bo 4-0 przegrywać i 4-4 nagle jest. No i pewnie to wygramy. Chociaż... No, jakiś najsłabszy u nich został. Gdzie on jest?
Oni są tu. No gdzie on może być, no? W ogóle ja granatów nie używam. Nie wiem czemu. Tam jest.
Runda wygrana. Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
No i 5-4. Pięknie.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Teraz jeszcze ten.
Początek rundy.
Teraz wygrać i pozrabiane. Tu cisza. Gdzie oni są? Tam. O, czemu nie widziałem tego granata, jak tu leci? Czemu go nie widziałem? Dobra, skończę jako nob. Ale i tak jakoś poszło. Ej, no nie możemy tego przegrać. No, jest tam gościu. Tam jest. <laughs> O kurde. Tam jest jeszcze. Pięknie. Po prostu pięknie, ale dwóch. Jakieś bieganie słychać, kogoś jeszcze.
Misja wykonana.
Okej, 6-4.
Obroniliśmy miejsca podłożenia bomb.
I śmiech. Dobra. Byliśmy najgorsi i wygraliśmy to. Fajnie. Fajnie, bo przynajmniej jestem do przodu. Meczyk i nie będzie tak źle. Nową rangę osiągnę, proszę. Zarąbiście. Sierżant drugiej klasy.
No to dobrze. Ale czekaj, to dopiero będę miał tego sierżanta drugiej klasy. No dopiero będę miał, teraz mam inną. Okej, dobra. To ja będę kończył ten meczek. Wiem, że grają słabo, ale jak na taką przerwę to dość nawet. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.